Coś powiedz. O połowinkach.
Ruski sampan
No.
jest najlepszy pod słońcem. 5,45 z zawinięciem już.
Z czym?
Zawinięcie w papier śniadaniowy. Się tak zajebiesz, że kwiczysz i spadasz ze stołka. <laughs> I Alinie na przykład, na ten przykład łóżko porozwalasz.
Alina robi bardzo dobre tosty.
Alina robi najlepsze tosty pod słońcem z serem i z szynką, o takie. Są najlepsze, nie? Oddaję. Co jeszcze pani by chciała wiedzieć?
O, dzięki.
Tobi. Gdzie są moje gumisie?
Gargamel.
Tobi, gdzie moje gumisie? <laughs>
Gargamel, oni z nas robią głupka.
Tak. A jak wrzucę na YouTube'a, to co będzie?
Alina! Alina. Dobra, idziemy na zajęcia, bo mam wykład z doktorem Rudewiczem.
Za godzinę jeszcze. Za godzinę.
Napisz do Jacka, spóźnimy się twoje studenty.
Za półtorej godziny jest wykład.